12. Festiwal Kultury bez Barier.
Teatr Miniatura w Gdańsku w tym roku włącza się w Festiwal Kultury bez Barier. Skąd ten pomysł?
Pierwszy raz jesteśmy partnerami Festiwalu Kultury bez Barier. Pomysł pewnie ode mnie. Jestem wkręcona w dostępność bardzo i staram się brać udział swój, jak i instytucji, którą reprezentuję, w różnych wydarzeniach dostępnościowych. Dlatego też Festiwal Kultury bez Barier.
Trudno ci było namówić inne osoby z teatru do tego, żeby się w to włączyć, no bo to twojej pracy jest tutaj mnóstwo, no ale też inni będą musieli trochę popracować.
Powiem szczerze, że nie. Jestem w bardzo komfortowej sytuacji, mam przychylną dyrekcję, jeżeli chodzi o różne działania dostępnościowe, a osoby, które współpracują, głównie mówię tu o dziale edukacji, oni są przeważnie chętni, jak tylko mogą i mają przestrzeń i czas, to tak. A że potrzebę ich wsparcia zgłosiłam już przed wakacjami, to zapewniłam sobie ten czas.
Wybraliście bardzo konkretną sztukę. Dlaczego ta sztuka akurat ta była w repertuarze w czasie, kiedy się dzieje festiwal? Czy tobie może na przykład zależało na tym, żeby to właśnie była historia Pipo?
Trochę i to, i to, bo na pewno jest to spektakl, który jest w repertuarze akurat teraz, ale nie kłóciłam się z tym, nie próbowałam tego zmienić, bo jest to spektakl, który osobiście bardzo lubię, reżyserowany przez wspaniałą reżyserkę. Jest to mądry spektakl i naprawdę bez żadnego wstydu mogę pokazać go światu. <laughs>
Audiodeskrypcja, bo on będzie pokazany z audiodeskrypcją. Ty jesteś jej autorką. Trudno było, łatwo było, duża radość, duży stres?
Tak, to jest moja pierwsza audiodeskrypcja. Radość duża, bardzo. Stres też, oczywiście, bo jest to spektakl bardzo wymagający, jest szalony, jest kolorowy, jest dużo różnych kostiumów, jest dużo piosenek, ale powiem szczerze, myślałam, że będzie trudniej. Podchodziłam trochę jak do jeża, ale jak już zaczęłam, bardzo się wkręciłam i no i chyba się udało. <laughs>
Każdy autor audiodeskrypcji ma jakieś takie swoje the best, coś, na co chce szczególnie zwrócić uwagę. Na czym ci zależało, kiedy pisałeś audiodeskrypcję do tego spektaklu?
Próbowałam określić, opisać stroje, ale nie zawsze miałam na to przestrzeń, nie zawsze się to udało, bo to jako z punktu widzenia audiodeskrypcji jest trudne, ale wyciągnąć ten sens tego spektaklu, czyli właśnie o tym dorastaniu, o tym, że każde dziecko musi przejść swoją własną drogę, żeby przejść przez życie tak jak trzeba i nie zawsze mamy my jako dorośli na to wpływ.
Jak to jest, jeżeli ktoś sobie przyjeżdża do Gdańska, tak na przykład ja z Warszawy do Gdańska, biorę swoje krasnoludki i chciałbym pójść do Teatru Miniatura. Mam szansę spotkać się z jakimś spektaklem z audiodeskrypcji, żeby i ja mógł oglądać? No moje dzieci widzą, także one audiodeskrypcji nie będą potrzebowały, ale ja bym bardzo chętnie zobaczył to, co one będą oglądały.
Tak, jest taka możliwość. Prowadzimy takie zapisy na spektakle z audiodeskrypcją. Nie ogłaszamy ich, nie wyznaczamy konkretnych terminów. Audiodeskrypcja jest na żądanie, na życzenie, oczywiście z parodniowym wyprzedzeniem, żebyśmy mieli okazję i szansę znaleźć lektora, ale tak, audiodeskrypcja jest na żądanie, pod warunkiem, że akurat do tego spektaklu mamy już napisany skrypt. Robimy to na bieżąco, wiadomo, im wcześniej, im nowszy spektakl, tym jest szansa, że tego skryptu jeszcze nie ma, ale oczywiście staramy się, żeby szybciutko te nasze zasoby uzupełniać.
Macie do wszystkich tytułów audiodeskrypcję?
Jeszcze nie, jeszcze nie.
A tak będzie?
Takie mam marzenie. Będzie.
Ostatnie pytanie. Dostępność to?
Prawo każdego człowieka.
12. Festiwal Kultury bez Barier.